Dzień dobry, witam Was serdecznie. Nazywam się Katarzyna Burchacka-Klimczuk i prowadzę dla Was Akademię Liderek. Są to odcinki poświęcone pewności siebie. Ten odcinek był już nagrywany, ale no mieliśmy pewną awarię techniczną. W związku z tym nagrywamy go jeszcze raz. Będzie to odcinek poświęcony, już czytam, dbaj o swoje ciało, zdrowie i wewnętrzną równowagę. Taki jest tytuł tego odcinka. W sumie to nawet nieźle się złożyło, że tamten odcinek, który wcześniej przygotowaliśmy, nie został wyemitowany, ponieważ trochę w tym aspekcie się zmieniło i dzisiaj Ci o tym opowiem. Zapraszam Cię serdecznie na Akademię Liderek, na ten kurs pewności siebie. Dzisiaj lekcja trzecia, czyli dbaj o swoje ciało. Dobrze, mówię o tym, że dobrze się złożyło, ponieważ jestem właśnie po takim dłuższym urlopie, podczas którego nie miałam możliwości, żeby biegać. A od tego zamknięcia koronawirusowego, czyli od marca, biegałam codziennie. I to codzienne bieganie sprawiało, że czułam się lepiej, wyglądałam lepiej i moja pewność siebie wzrastała. Przez czas tego urlopu nie biegałam ze względu na to, że miejsce, w którym byłam, było bardzo ciepłe. I żeby biegać, musiałabym wstawać chyba o 6 rano, a też bardzo zależało mi na tym, żeby mój organizm w taki naturalny sposób odpoczął, żebym nie musiała używać budzika, żeby dobrze się wyspać i żeby te poranki były takie leniwe i spokojne. Dlatego zrezygnowałam w ogóle z tej aktywności. Byliśmy z rodziną aktywni, spacerowaliśmy, dużo pływaliśmy. Dbaliśmy też o to, co jemy podczas tego urlopu i co pijemy. Piliśmy dużo wody i nie zapominaliśmy o aloesie. Natomiast faktycznie podczas tego pobytu nie biegałam i moja obserwacja jest taka, że po paru dniach bez biegania zaczęłam czuć się mniej komfortowo niż wcześniej. I kiedy wróciłam już na miejsce, kiedy wróciłam do domu i stanęłam na wadze, to okazało się, że w zasadzie ta waga się nie zmieniła. Także prawdopodobnie też w mojej figurze przez ten czas też za dużo się nie zmieniło. Nie miałam ze sobą centymetra, nie sprawdzałam tego. Ale podczas tych ostatnich dni urlopu czułam się już taka trochę w dyskomforcie. Ta moja pewność siebie też w związku z tym spadała. I tak sobie pomyślałam, że właśnie ten element ruchu, to, że dbamy o kondycję, dbamy o formę, sprawia, że wzrasta nasza pewność siebie. Nie zawsze wprost będą za tym szły kilogramy czy centymetry, ale to po prostu jest w naszej głowie. I jestem już 3 dni na miejscu. Przez te 3 dni już wróciłam do tego swojego systematycznego porannego biegania.
I znowu nic się nie zmieniło, ale ja czuję się już dużo pewniej, dużo bardziej komfortowo w swoim ciele. Także taka lekcja odnośnie pewności siebie, dbaj o swoje ciało. Wtedy, jeżeli ty będziesz dbać o swoje ciało, to twoje ciało będzie ci wtedy odpowiadać zwiększonym poczuciem pewności siebie. I ten ruch to jest taki pierwszy krok do tego, żeby twoja pewność wzrastała w tym aspekcie. Myślę, że warto wybrać sobie taką aktywność, taki sport, który będzie cię cieszyć. Kiedyś nie znosiłam biegania, wprost nienawidziłam. Kiedy na lekcjach WF-u okazywało się, że mamy biec, to to były dla mnie najgorsze, najgorsze lekcje. Podczas tego biegu wyobrażałam sobie, że jestem pod wodospadem, żeby tylko ten bieg przetrwać. Natomiast dzisiaj każdego dnia, kiedy zaczynam dzień od biegania, to w zasadzie to ja w tym momencie inicjuję to bieganie. No czasem zdarza się, że psy już tak piszczą pod oknem, że trzeba szybciej wstać i iść, bo już się nie mogą doczekać. Także znajdź taki ruch, taki sport, taką aktywność, która będzie cię cieszyć, która będzie ci dawać satysfakcję. Oprócz tego, że biegam, taką kolejną moją aktywnością jest pływanie. Ostatnio bardzo dużo przyjemności sprawia mi chodzenie po górach i także gram w golfa. I to są takie moje aktywności, które sprawiają, że ja czuję się dobrze. Zastanów się, jakie są twoje. Czy to będzie spacer, czy to będzie spacer z kijkami, czy to będzie jazda konna, czy to będzie jazda figurowa na lodzie. Naprawdę możliwości jest dużo. Zastanów się, które z nich będą dla ciebie odpowiednie. Jeżeli będziesz robić to z przyjemnością, łatwiej będzie do tej aktywności wracać. Z tą aktywnością jest też tak, że oprócz tego, że po prostu pewne aktywności będą cię cieszyć, to podczas ruchu wytwarzane są endorfiny. To jest hormon szczęścia, który sprawia, że ciało się rozluźnia, że czujesz się bardziej szczęśliwa, szczęśliwym. To jest też hormon, który redukuje poziom kortyzolu, czyli z kolei tego hormonu, który jest wytwarzany w trakcie dużego stresu. Więc poziom tych negatywnych emocji, tego stresu w organizmie opada, podnosi się poziom zadowolenia, a tak naprawdę tylko efektem ubocznym tego ruchu jest to, że twoja sylwetka wygląda odpowiednio. Więc ruch to jest ten pierwszy krok. Drugim krokiem jest odpowiednia dieta i odpowiednia ilość wypijanej wody. Jeżeli korzystasz już z mojego kalendarza, kalendarza dobrych dni, to pewnie zauważyłeś, że w kalendarzu są zaznaczone miejsca, żeby zaznaczać wypite szklanki wody i żeby zaznaczyć, ile posiłków w ciągu dnia wypiłeś.
Wiem, że to ma bardzo duże znaczenie, ponieważ to, co pijemy, co jemy, no to jest tak jak paliwo dla naszego organizmu. Jeżeli będziesz wrzucać tam paliwo słabej jakości, jeżeli to będą napoje gazowane, batoniki, nie wiem, szybki hot dog na stacji benzynowej, no to w którymś momencie ten twój silnik po prostu może się zatrzeć. Miałam kiedyś taki moment, być może już podczas którejś lekcji o tym opowiadałam, kiedy moja waga zaczęła wzrastać. I wtedy skonsultowałam się z dietetykiem i dietetyk po przeanalizowaniu mojego stylu żywienia, harmonogramu odżywiania, wskazał mi na to, że zaczynam przybierać na wadze, dlatego że bardzo nieregularnie się odżywiam, że jem śniadanie, potem długo, długo nic, na pierwsze śniadanie kawa, drugie śniadanie kawa i dopiero wieczorem przygotowywałam obfity posiłek, że byłam tak nieprzewidywalna dla swojego organizmu, że on zaczął gromadzić zapasy, nie wiedząc, co zaserwuję mu kolejnego dnia. Więc teraz bardzo pilnuję tego, żeby pić 5 szklanek wody w ciągu dnia, zaznaczam to w kalendarzu i staram się jeść posiłek mniej więcej co 3 godziny. I przygotowałam też taką listę takich punktów, które z mojej perspektywy są istotne. Możesz zastosować wszystkie, możesz wybrać tylko jeden. Jeżeli chociaż jeden z tych punktów wprowadzisz jako swój nawyk, już poczujesz naprawdę widoczną różnicę w swoim samopoczuciu, kondycji, w swoim zdrowiu. Pierwszy punkt jest taki, że każdego dnia jem warzywa. Staram się, żeby te posiłki były różnorodne i taką fajną zasadą, którą ostatnio przeczytałam u jednej z dietetyczek, jest to, żeby połowa talerzu, który przygotowujesz, żeby to były warzywa. Wtedy przez długi proces jedzenia, przez to, że te warzywa będziesz konsumować przez dłuższy czas, otrzymujesz sygnał, który trafia z brzucha do głowy, że jesteś już najedzona, najedzony i mimo że nie spożyło się dużej porcji kalorii, no to te warzywa dają wtedy taki efekt sytości, a jednocześnie zawierają dużo wartościowych, dużo witamin, minerałów, które sprawiają, że czujemy się lepiej. Dzień zaczynam od aloesu i wody. Już parę razy mówiłam o tym aloesie. To jest takie moje odkrycie przed mniej więcej pół roku. Od tamtego czasu codziennie rano piję aloes. Razem z mężem pijemy aloes czysty, dzieci piją aloes brzoskwiniowy. I mogę powiedzieć, że dzięki temu od tego pół roku nikt z nas nie chorował. A zdarzało się tak, że w tym czasie takim wakacyjnym naprawdę przechodziliśmy poważne infekcje. Zaczynam od aloesu i potem popijam wodę i w ciągu dnia 5 szklanek wody. Robię sobie 3 dni w ciągu tygodnia bez mięsa. Latem jakoś przychodzi to naprawdę z dużą łatwością, kiedy jest taki duży dostęp do warzyw. Staram się i ze względów zdrowotnych, i ze względów ekologicznych ograniczać mięso. Zawsze jem śniadanie. To jest punkt czwarty. Nie wychodzę z domu bez śniadania. Takie szybkie śniadanie W tygodniu to jest owsianka. Kiedy jest więcej czasu, to wtedy te śniadania bardziej celebrujemy. Różne przepisy i pomysły możesz obserwować na moim Instagramie. Jak coś ciekawego wykombinuję śniadaniowego, to zawsze to wrzucam. Jem co 3 godziny, to już o tym wspominałam, że ważne jest, żeby nie dopuszczać do takiej sytuacji, kiedy głód jest tak duży, że już masz ochotę po prostu zjeść konia z kopytami albo 3 batoniki z żabki. I w biurze, w którym pracuję, mam zdrowe przekąski. To są najczęściej to jest albo banan z orzechami, albo taką zdrową przekąską jest właśnie taka błyskawiczna owsianka. I taka zdrowa owsianka, czy taki banan z orzechami daje mi energię na kolejne 3 godziny, żeby nie dopuścić do sytuacji, że zjadam śniadanie, a potem zjadam obiad dopiero po 17, kiedy wracam do domu. I to są takie tipy dietetyczne, które stosuję. Więc ten ruch i ta dieta, czyli to, czym karmimy nasz organizm, jakie jest nasze paliwo, sprawia, że mam więcej energii do działania. To jest taki system naczyń połączonych. Jeżeli ja się dobrze czuję, jeżeli mam dobrą energię, sprawniej działam, wtedy też wzrasta mój poziom pewności siebie. Jeżeli działam, odnoszę sukcesy, widzę efekty mojej pracy, wzrasta poziom pewności siebie. Więc te wszystkie, chcę, żebyś patrzyła na siebie, patrzył na siebie jako na całość. Nie możesz tylko myśleć o swoim aspekcie edukacyjnym, tylko o zawodowym, tylko o wodzie albo tylko o jedzeniu. Te wszystkie rzeczy się ze sobą łączą. Jeżeli zadbasz o te wszystkie elementy, wtedy będziesz czuć, że twoja pewność siebie wzrasta, twoje sukcesy są większe, a ty masz większą satysfakcję z tego, co robisz, czym się zajmujesz. To była trzecia lekcja w ramach kursu pewności siebie. Dziękuję Ci za to spotkanie. Przepraszam za tą przerwę techniczną, za to, że przez poprzednie tygodnie się nie widzieliśmy, ale słyszałam, że to nawet nieźle, bo niektóre osoby mogły trochę nadrobić zaległości i zobaczyć, co było w poprzednich odcinkach. Mamy też taki pomysł, żeby na kolejne spotkanie zapraszać gości, ekspertów, więc jeżeli są jakieś tematy, które Cię interesują, już mamy zapowiedziane spotkanie z prawniczką. Chcę do Was też zaprosić taką ekspertkę do spraw, trenerkę do spraw wdzięczności. Więc jeżeli są kolejne tematy, kolejne aspekty, które chcesz, żebyśmy tutaj poruszyli, dawaj znać już niedługo na naszym vlogu gościem. Dzięki za odcinek. Pamiętaj, że już niedługo pojawiają się kalendarze na rok 2021. Już mamy wybrane okładki, już mamy wnętrze, to wszystko zaraz będzie ruszać. Ten odcinek jest emitowany w środę, w związku z tym już ruszyła przedsprzedaż i możesz zapisać się na taki kalendarz w promocyjnej cenie. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia.